Pandemia. Żyłoby nam się w przewidywalny sposób, realizując swoje indywidualne plany w cieniu walk politycznych, konfliktów społecznych, lokalnych wojen, gdyby nie ten potężny światowy krach, jaki nastąpił na początku 2020 roku. Jak w jakimś niekoniecznie wybitnym filmie katastroficznym, cały współczesny świat stanął na głowie. Zamknięto zakłady pracy, zabroniono obywatelom opuszczać miejsce zamieszkania, zamknięto lasy, nakazano noszenie masek na twarzach i dezynfekowanie się w każdym miejscu. Lekarze zabunkrowali się w przychodniach, opowiadając przez telefon pacjentom bajki o tym, jak się mają leczyć. Nie będę tu się wywodzić na ten temat, bowiem został już opisany w kilku ciekawych książkach, ale pozwolę sobie na kilka słów refleksji. Przede wszystkim uważam, że koronawirus istnieje, ale pandemia, zgodnie z wcześniejszymi definicjami, nie istnieje. Porównując z innymi chorobami zakaźnymi, mogę powiedzieć, że one też bywają groźne i często śmiertelne i niekoniecznie da się ich uniknąć szczepionkami. Ale podobnie jak wyżej wymieniony wirus, też nie powodują pandemii. Dla mnie podstawowymi kryteriami pandemii muszą być powszechność wirusa lub bakterii wynikająca ze współczesnych możliwości podróżowania oraz przede wszystkim z ogromnej ilości zgonów. A to w Polsce i większości krajów na świecie nie ma miejsca. Ilość zgonów jest porównywalna z innymi zakaźnymi infekcjami występującymi każdego roku. Pomimo tego na całym świecie nastąpiła niewyobrażalna psychoza. Zastosowano wymienione wcześniej obostrzenia i media codziennie bombardują widzów, słuchaczy i czytelników przerażającymi komunikatami z frontu walki z wirusem. Nikt nie zastanawia się, skąd to się wzięło, czy informacje są rzetelne, czy testy są rzetelne, czy obostrzenia są słuszne i skuteczne. Przeciętny telewidz, zmęczony po pracy lub wypoczęty jako emeryt, uruchamia wieczorem swój telewizor i z każdego kanału słyszy straszne wiadomości. Dzisiaj zakażono 1000 osób, 2 zmarły. Noś maseczkę, polewaj ręce spirytusem. A potem telewidz idzie spać. Nad ranem boi się wyjść z domu i patrzy na ludzi na ulicy jak na dziki zarażone pomorem świń. Przeżyłem trudne chwile przez ten zajop, zakaz odwiedzin matki w DPS, jej samotną śmierć, pogrzeb bez udziału rodziny, brak kontaktu z synem i wnukami przez miesiąc, kłopoty z instytucjami, które nie przyjmowały klientów petentów, kłopoty ze zdrowiem i tak zwane telefoniczne porady zabunkrowanych lekarzy. A inni ludzie, Któż policzy dramaty i wręcz tragedie, które wynikły z zatrzymania działania całego państwa i innych państw? Kto policzy straty w firmach, bankructwa, utraty pracy, samobójstwa? Komuś jednak opłacało się zatrzymanie całego świata. Palcem takich osób nie wskażę, ale mogę jedynie wskazać sektory, które w jakiś sposób zyskały na tej dziwnej wojnie. Bankowy, farmaceutyczny, medyczny oraz rządy państw, które dosłownie zniewoliły swych obywateli.